Witam Was bardzo serdecznie, tym razem z mojego ala skromnego studia. Tak na szybko zrobiłem sobie takie studio, żeby do Was może mówić nie yy, chodząc cały czas wokół yy, jakiegoś pomieszczenia, tylko po prostu przyszedł ten moment, żeby zorganizować sobie miejsce siedzące yy, i do Was mówić po prostu w ten sposób, żeby było bardziej profesjonalnie, z laptopem, z jakąś choreografią yy, wizualną dla Was, żeby też i, i tło ładnie wyglądało. To nie jest, broń Boże, w żaden sposób sponsorowane, tylko dla urozmaicenia, wiecie, po prostu tak wrzuciłem globusik słynny. Ten wie, kto wie, o czym mówię, palcem po globusie, żeby nie było słowa na wiatr, po prostu globus już jest, nawet się kręci, zobaczcie, więc do tego też może kiedyś dojdzie, słuchajcie. Mamy kartkę świąteczną, dostaliśmy z centrali Wesołych Świąt od Steyera, to może przytoczę właśnie e, tak słowem wstępu. Święta już mamy za pasem, jak to się mówi. Niebawem e, będziemy wszyscy przy wigilijnym stole życzyć sobie e, wszystkiego co najlepsze, jednocześnie e, łamiąc się opłatkiem. E, ja tutaj dostałem z centrali e, C N H Polska e, fajną kartkę świąteczną, w środku życzenia, to Wam przytoczę. Niech świąteczny czas przyniesie Wam spokój i wytchnienie, a nowy rok będzie pełen spełnionych planów i nowych możliwości. I tutaj, że tak powiem, wszystkich najwyższych biznes dyrektorów, od marketingu, jak i od handlu, menadżerów, podpisy imienne, bardzo miły, fajny akcent, w tym też był załącznik. Od razu powiem oczywiście dla y, jakichś fajnych, y, dłuższych wieczorów, żeby po prostu spędzić milej, nie milej czas. Kto co lubi, prawda? Ale nie o tym chciałem dzisiejszy odcinek. Y, słuchajcie, zaczniemy dosyć y, kontrowersyjnie. Mianowicie, słuchajcie, zacznę ten pierwszy odcinek siedząc tutaj w moim ala studiu. Proszę się nie śmiać. Myślę, że ja to sam stworzyłem dosłownie w przeciągu pięciu minut. Myślę, że każdemu się podoba. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, czy może tak być, czy może coś by zmienić. Światło też zgasiłem, bo uważam, że jednak jaskrawo mocno. Wystarczy mi światło tutaj na uchwycie, co mam. Myślę, że wystarczające, żeby tu bardzo nie świecić swoją przecież yy, yy, piękną moją urodą.
Więc tak, wracając, słuchajcie, ostatnimi czasy dosyć głośno u mnie w terenie zrobiło się z pewnym klientem, z pewną firmą, nie będę mówił głośno, po prostu to się wylało. Znam tego człowieka bardzo dobrze, to też jest mój klient. Wiecie, zakupił u nas pierwszy ciągnik już, nie wiem, cztery pięć lat temu, tak? Bez szczegółów, słuchajcie, ja to nikogo nie chcę tutaj posądzać, ale po prostu nie byłbym sobą, jakbym nie wyraził na ten temat swojej opinii. Bo nie ukrywam, że gdzieś to się już wylało, bo to już trwa dłuższy czas ta przepychanka dealera z tym oto klientem, gdzie jednak, no, moim zdaniem, patrząc, ja będę Wam mówił, ja jestem człowiekiem, że potrafię się, wiecie, postawić jak i w jednej, tak i w drugiej sytuacji, bo też często jestem klientem i powiem, jak ja to widzę. Częściej jakby ja jestem po tej drugiej stronie siłą rzeczy jako dealer, sprzedawca, no to wiadomo, że częściej sprzedaję jak powiedzmy kupuję, tak, bo taką, taki, taki, taki mam biznes. Ale też często jestem po tej drugiej stronie, więc też rozumiem tą drugą stronę. Dobra, do brzegu. Chodzi o to, że transakcja miała miejsce około miesiąca temu. I słuchajcie, nic by nie było nadzwyczajnego. Klient normalnie podpisał umowę, dogadał się z przedstawicielem. Wiecie, też zaznaczam, że nie znam mocno szczegółów, ale z tego, co usłyszałem. Nie chcę nikogo tutaj posądzać i obwiniać, tylko z tego, co słyszałem, zaznaczam z terenu, wyrażę swoją opinię. Jak wygląda sprawa? Przyjechał przedstawiciel, opowiedział o traktorze, że ma to, to, to i tamto. I no, słuchaj, cena taka, czy podpisujesz umowę? Tak, podpisuję umowę. Podpisali umowę, pojechali jeszcze raz oglądać ciągnik. Okazuje się, że w ciągniku nie ma dość istotnych rzeczy. W postaci Isobasa i w postaci Power Beyond, gniazd L S, czy w ogóle przyłącza L S, wiecie. Yy, więc to są dosyć yy, poważne opcje, o których była mowa, a nie ma ich na ciągniku. No więc siłą rzeczy klient dostał, yy, zapaliła mu się czerwona lampka w głowie, o co chodzi. Przecież ja dogadywałem to, to miało być, yy, ale tego nie ma. Umowa podpisana. I sprawa poszła po prostu wyżej. W międzyczasie, gdzieś jak umowę podpisali, spotkali się też na firmie, została jakby już wystawiona również, wiecie, faktura do zapłaty, nie? Gdzie tak naprawdę po tej fakturze, to też, bo nie powiedziałem o tym wcześniej, wyszło, że tych opcji nie ma. No i klient po prostu chciał zrezygnować, wiecie, z tej transakcji, bo już mu się to nie spodobało, że poczuł się oszukany.
I słuchajcie, nie dał żadnej zaliczki, umowa sporządzona, w umowie ponoć też nie ma żadnego, nie ma żadnej kary umownej, że jak zrezygnuje klient. Wiecie, ale zrezygnował nie bez powodu, bo z tego co ja słyszę, no to po prostu klient już nie chce współpracować z tą firmą, bo poczuł się przez handlowca oszukany, bo to i to miało być, oczywiście dostał to na gębę, a tego nie ma. I siłą rzeczy mówi, to ja już nie chcę od was tego traktora. Słuchajcie, traktor stoi u was, on nie był zamówiony w ogóle pod specjalne zamówienie, on stał na placu, on wziął gotowy traktor z placu i mówi, że chce odstąpić od umowy i zrezygnować. No to dostał odpowiedź, to już się handlowiec tym nie zajmował, bo powiedzieli w firmie, że handlowiec no to jest za mało doświadczony i tak dalej, że on nie może tutaj być stroną, to już idzie wyżej, czyli do kierownika sprzedaży, szefa sprzedaży, dyrektora sprzedaży. No to dyrektor sprzedaży powiedział, proszę wysłać wypowiedzenie, czy tam odmowa przyjęcia tej transakcji, wypowiedzenie umowy listownie. Czyli już widać, że tu dealer zaczyna robić schody. I wiecie, i dobra, napisał, że dobra, daje odstąpienie, będziemy tam działać dalej. No doczekał się gdzieś tam po jakimś czasie, po tygodniu, półtorej odpowiedzi, że jednak no tutaj nie ma podstaw do tego, żeby mógł zrezygnować, wiecie. No i dobra, ja już to nie będę wchodził w szczegóły, ja tylko wam szybko chcę powiedzieć, jak ja to widzę i też y, z perspektywy, wiecie, gdzie no ja już jestem na rynku ponad dziesięć lat, też wiecie, miałem różne sytuacje. Słuchajcie, czasami y, w tego typu sytuacjach, gdzie tu ewidentnie po stronie firmy był błąd, no może klient też nie dopatrzył, bo gdzieś nie prześwietlił tego traktora, obejrzał pobieżnie, okej, zaufał, yy, no kupuje, tak? Nie będę tu mówił marki, ani dealera, ani nic, po prostu słuchajcie, tak mówię to ogólnie, bo chcę wyrazić swoją opinię, bo to jest z życia wzięte, dosyć świeża sprawa, bo to jest, dalej to jest w toku. I wiecie, ewidentnie idzie sprawa na drogę jakby sądową, czyli tu dealer chce po prostu yy, podjąć rękawice i walczyć z klientem. Słuchajcie, który klient przyjechał, czy tam handlowiec przyjechał, mieli nawiązać współpracę, yy, a oni z nim walczą. Chłop chce zrezygnować z transakcji, bo czuje się ewidentnie oszukany i z taką firmą dalej nie chce kontynuować współpracy. Wiecie, no to jeżeli tu firma dała ciała, no to powinna faktycznie yy, zamknąć sprawę, kurde, do wora, jak to się mówi, wyrzucić umowę, transakcji nie było, korekta do faktury, jeżeli powstała. No to już wiecie, oni już mówią, żeby po prostu kupił ten ciągnik, mimo że tutaj ewidentnie zostało coś obiecane i niedotrzymane, no to z tego, co tutaj słyszałem, to wyszła sytuacja taka, że firma już mówi, dobra, to my już dołożymy ten Izobas i tego L S-a i tą gwarancję, tylko kup ten ciągnik, nie? No ale klient mówi nie! Ludzie, czy wy nie rozumiecie, że ja tego ciągnika nie kupię, bo zostałem po prostu oszukany, ja nie chcę mieć z wami więcej nic do czynienia.
Bo co będzie później? Będzie przecież, nie wiem, jakaś usterka i tak dalej, no to ja już po prostu jestem tak na was yy, uczulony i skażony tym, tą całą dramą z, z wami, yy, że, że co może się wydarzyć w kolejnych etapach, nie? Dlatego klient powiedział, żeby, nie wiem, no dali mu drugi za darmo, yy, <laughs> to już trochę może przesadzam, ale mimo wszystko on kategorycznie mówi już nie, a oni mimo wszystko teraz klienta chcą przydusić do ściany i ten ciągnik mu po prostu wsadzić na siłę, bo ma wystawioną fakturę, ma umowę, ale nie ma wydanego traktora, nie ma zarejestrowanego traktora, traktor dalej stoi na firmie, klient chce zrezygnować, weźcie sobie ten traktor, przecież ja go nie mam, on jest wasz. Chce zrezygnować, bo dał wasz przedstawiciel i wasza firma teraz, w tej chwili to co robi, daje ciała. Ja nie chcę z wami mieć nic wspólnego. I wiecie, i teraz czy to nie jest jakiś argument do tego, żeby zrezygnować? Przecież ten traktor też nie został, zaznaczam, zamówiony pod klienta specjalnie w fabryce, pod jego widzimisię. A może lepiej by było, jakby tak było, bo by bynajmniej by przyjechało to, co chciał. A nie tu ewidentnie został w jakiś sposób oszukany. Więc no, pogrążają się. Wiecie, ja patrząc z perspektywy siebie, jak ja bym miał taką sytuację, a wiecie, nie miałem nie jedną, bo wiecie, dla firmy to nie jest nic dobrego, bo to już się rozlało, tutaj już jest głośno o tej sprawie i teraz oni sami, jak to się mówi, strzelają sobie w kolano, yy, bo po co ta walka? Przecież wy nie kupili, nie zamówiliście traktora stricte pod jego zamówienie, gdzie wiecie, ja... Słuchajcie, ja tak chodzę, patrzę, czy się nagrywa, bo tu nie mam nikogo. Ja miałem sytuację, słuchajcie, też taką, gdzie klient po prostu podpisał umowę, zamówiliśmy traktor pod niego i wyobraźcie sobie, że o niczym mi nie powiedział, zamówił inną markę, mnie unikał, zamiast przyjść i powiedzieć wprost, panie Danielu, no jednak y, postanowiłem zrobić coś takiego. No ale ten traktor, wiecie, który on zamówił u mnie, był droższy, a kupił konkurencyjną zupełnie inny level ciągnika bo, i był tańszy. I mówi, że u mnie ten traktor tyle kosztuje, a opcje między tymi traktorami, jak i wielkością, gabarytami i opcjami, jakie on zamówił, były totalnie inne. No co, cena nie bierze się znikąd. Wiecie, on powinien do mnie przyjść i wtedy ja bym znalazł dla niego ten traktor. Słuchaj, jeżeli ty chcesz taki kupić, ja też taki mam. Po prostu kontynuujmy współpracę, traktor będzie dużo tańszy, ale nie będziesz miał po prostu tych opcji. Pójdziemy poziom niżej i nie ma sprawy. Wiecie, więc i co ja zrobiłem? I poszedłem z tym do sądu, słuchajcie, miałem yy, podpisaną umowę. W umowie jest kara umowna, bo my sprzedawcy też musimy się jakoś zabezpieczać, słuchajcie. Yy, nie była to jakaś wygórowana kara, ale miałem twardy dokument, z którym mogłem iść do prawnika i wygrać sprawę i obciążyć klienta. Ale tego nie zrobiłem. Traktor po prostu postał dłużej, znalazł swojego nabywcę innego i został sprzedany. A klientowi po prostu dałem spokój, no nie chciałem z tym walczyć. Po prostu no zdarza się tak, okej, wiecie, w tej sytuacji no, no ja podjąłem taką decyzję i nie, bo, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu ta walka, bo to już źle się rozniesie, tak, gdzie ja tu w terenie naprawdę mam dużo tych traktorów sprzedanych, Gdzie w sumie ja jestem na wygranej pozycji zdecydowanie i tu klient się wobec mnie i firmy zachował bardzo nie fair, bo mnie unikał, a w ogóle za moimi plecami poczynił kroki, których nie powinien, bo jak już robił, to po, chociaż powinien powiedzieć: panie Danielu, ja rezygnuję z tej transakcji, jak my się dogadamy, żeby zamknąć tą sprawę. Wiecie, takiej rozmowy nawet nie było, mi żadnego wypowiedzenia nie wysłał, nic. Ja siłą rzeczy po prostu machnąłem na to ręką. I wiecie, jak ja teraz się przyglądam tej transakcji, o której zacząłem, to dla mnie to jest po prostu, nie obrażając nikogo, ale dziecinada. Dziecinada, bo nie wiem, czy ci ludzie wiedzą z tej firmy, co to robią, że oni strasznie działają w tej chwili na swoją niekorzyść. Lepiej zdecydowanie byłoby im zrezygnować, oczywiście okej, zamykamy sprawę, nasz handlowiec dał ciała, a mimo wszystko oni chcą go zmusić, z tego co ja wiem, że on ten ciągnik ma kupić. Traktor nie jest zarejestrowany, wydany, stoi na placu, słuchajcie. I oni straszą go tym, że on będzie musiał go kupić, bo jest faktura, my żadnej korekty nic nie będziemy robić. I teraz rozmawiają między sobą, wiecie, prawnicy, tak? No i klient ogólnie, ogólnie jest w bardzo niekomfortowej sytuacji, bo tam z tego co ja wiem jest wniosek realizowany, on już może kupować, przeszedł nawet chyba na V A T i w tej chwili mógłby podjąć zakup, czy to mojego ciągnika, czy jakiegokolwiek innego w firmie, z którą by się mógł normalnie dogadać i z którą czułby się bezpiecznie. I wiecie, do czego zmierzam, że jednak no uważajcie na przyszłość, jak już podpisujecie dokumenty, bo ale kupiłby ten ciągnik. Wiecie, jakby wszystko było w porządku, jeżeli by te ustalenia były od początku takie, jak rozmawiali, to klient by się nie wycofał. A klient się wycofał stricte dlatego i wyłącznie, że poczuł się oszukany, że zostało obiecane to, a tego nie ma. Jeszcze co doszło do mnie, to też tylko mówię to, co słyszałem. Ja tu nikogo nie, nie wymieniam żadnych, proszę mi tutaj, że tak powiem, nie wrzucać w to szambo, ja tylko mówię ogólnie i nikogo nie posądzam, tylko wyrażam swoją opinię, mam prawo do tego i to robię. Jeszcze co miał obiecane, że będzie dwa lata gwarancji na ten ciągnik. A będąc tam w biurze i rozmawiając bezpośrednio z kierownikami, to wyszło, że ten traktor nie ma dwóch lat gwarancji, że to będzie rok. Wiecie, i kolejny, i kolejna jakaś skucha po stronie firmy, gdzie nie powinna mieć miejsca. Odnośnie jeszcze tej umowy, jaką piszemy, to żeby była jasność, że to, co akurat ja zrobiłem, podeszłem do tego bardzo indywidualnie, bo nie po to piszemy te umowy tak naprawdę, żeby je wyrzucać do kosza. One muszą zobowiązywać, zobowiązywać nas, dealerów, yy, z klientem. Bo słuchajcie, co jak zamówimy yy, ciągnik właśnie tak jak ja zamówiłem pod klienta, ale wiecie, ja z drugiej podeszłem strony do tego w ten sposób, bo to ciągnik był na tyle popularny, choć pewne rzeczy miał takie złożone, gdzie no mogły być z nimi problemy, ale mimo wszystko wiem, że to nie jest ciągnik kłopotliwy, że sobie poradzę, że sobie go sprzedam. Bo wiecie, nie w każdej, od razu zaznaczam, jeżeli jest umowa, no to wiecie, to jesteśmy dorośli, poważnie, wiemy co robimy, więc nie tak, że ja w tej chwili to, co tu powiedziałem, że wszystkie umowy w razie jak zrezygnujesz i sprawa będzie błaha, że ja to wyrzucę do kosza i nie podejmę yy, ku temu paragrafów z tej umowy, żeby jednak dokończyć tą transakcję, ewentualnie yy, za te straty, jakie poniosę, bo ten ciągnik jak przyjedzie, a ty mi go nie kupisz, jeszcze w ostatniej chwili mi to powiesz, yy, gdzie jak traktor się produkuje, to jest trzy cztery miesiące, załóżmy, czy jakaś tam maszyna, no to jeżeli coś kombinujesz i nie chcesz to kupować, to powiedz wcześniej, to ja już wcześniej sobie znajdę jakby nabywcę czy klienta na ten ciągnik, a nie traktor przyjeżdża, ja dzwonię, ty nie odbierasz telefonów, unikasz i później mówisz, że nie kupujesz. Wiecie, to jest bardzo niekomfortowe, niefajne i nieeleganckie. W takich sytuacjach, wiecie, to jest bardzo indywidualne, jeżeli ja to wyrzucę do kosza. Ale jeżeli faktycznie będzie tak, że będzie źle i ty będziesz podchodził do tego naprawdę w zły sposób, to też zrobię o tym kolejny odcinek właśnie, co chodzi o umowy, żeby jednak tutaj nie podchodzić do tego lekceważąco i że to są jakieś żarty. Bo wiecie, faktycznie, jeżeli ktoś się uprze, no to no, umowa to jest umowa, no i tyle, no i trzeba wedle niej yy, po prostu iść i, i tego się trzymamy, bo nie jesteśmy dziećmi, jak wspomniałem, tylko finalizujemy transakcję. No więc właśnie, dlatego pamiętajcie o tym, że, że, że to nie zawsze tak będzie. Wiecie, są też sytuacje losowe w życiu. Nie wiem, na przykład też mieliśmy sytuację, że... Ale to może w innym odcinku zostawię, ale tak w skrócie powiem, że na przykład, nie wiem, będzie jakiś wypadek, ktoś zginie w wypadku, czy ktoś umrze i tak dalej. No to, to wiecie, to są życiowe sytuacje, na które nie mamy wpływu i niestety to tutaj to już <clears throat> siłą rzeczy nic nie zrobimy. Więc wiecie, to jest właśnie życie i teraz wszystko zależy od tego, jak do tego podejdziemy. Jak będziemy uczciwi i fair, no to nie będzie żadnej dramy, nie będzie spiny, nie będzie problemów. Jeżeli, wiecie, to ja też miałem sytuację, wam to kiedyś nagram odcinek, że facet przyszedł, chciał zrezygnować, bo kupuje pole, bo to, bo tamto, a on był nastawiony przez inną firmę, słuchajcie, że ty idź im to powiedz, niech ci tę umowę tam anulują, oddadzą ci zaliczkę, a ty kupisz u nas ten ciągnik, nie? Firmy konkurencyjnej. I wiecie, że ja w to uwierzyłem. Faktycznie byłem ofiarą raz tego, że klient mnie po prostu okłamał. I wiecie, miał umowę, ja mu oddałem tą zaliczkę i uwierzyłem, dobra, rezygnuję, chłopie, jestem człowiekiem, idź kupuj te pole, tak, bo pole jest jedno. A się okazuje, że za dwa tygodnie przyjeżdża do niego ciągnik, słuchajcie, konkurencyjnej firmy. Wystawił nas, rozumiecie, wystawił nas. I co ja wtedy robię? Ja mam umowę dalej. Ja nie napisałem wypowiedzenia. I ewidentnie wtedy biorę umowę, idę do prawnika i co? Więc właśnie, Wiecie, to nie można tak postępować. Powiedz szczerze, jak jest, a nie tutaj kombinujesz. Wiecie, to są różne manewry. Co ma kto w głowie, nie do końca zawsze będziesz wiedział. Ale to akurat ta transakcja w ogóle jest zupełnie inna. Więc słuchajcie, ja tylko yy, chciałem jeszcze podkreślić i zaznaczyć to, że ja, ja bym czegoś takiego nie zrobił, tym bardziej nie u siebie w terenie i na swoim regionie y, aktywnego działania. Y, czegoś takiego, po prostu czasem po prostu trzeba być człowiekiem, zrozumieć drugą stronę. Jeżeli się popełniło błąd, to się do niego przyznać, a nie kogoś straszyć, wiecie, bo to nie o to chodzi, żeby z kimś walczyć, tylko po prostu to trzeba współpracować. Bo kto wie, jeżeli w tej sytuacji nie wyszło, no to dogadamy się, odejdzie klient, ale minie rok, dwa, trzy, dziesięć lat i może znowu przyjdzie i coś kupi. Jak nie kupił tym razem, to kupi następny. Może się zmienią ludzie, zmieni się firma, zmieni się podejście. A tak, widząc to, co ta firma robi z tym klientem, to po prostu oni są już spaleni. Tam już jest most spalony, tam w ogóle nic nie zostanie już z tego, co ja widzę, kupione, bo ja, wiecie, jak się stawiam yy, po stronie tutaj yy, na miejsce klienta, tak jakbym był tym klientem, jak ja to widzę, jak ja to postrzegam, to dla mnie to jest w ogóle yy, bardzo, yy, jak to nazwać, patowa, patowa wręcz sytuacja, yy, ale trzeba wyjść z nią yy, po prostu jakoś z niej z twarzą, a nie robić tego typu, wiecie, akcji, krzywych akcji moim zdaniem, takich zupełnie niepotrzebnych. Więc taki pierwszy odcinek ze studia, słuchajcie, opinii mojej tutaj z mojego regionu, transakcji konkurencyjnej marki z klientem, którego znam. Ja w żaden sposób mu tam, że tak powiem, no, on wie o tym, że to się rozniosło. Jakoś nie przyszło mi jeszcze z nim bezpośrednio porozmawiać. Jak będzie to oglądał, to pewnie będzie wiedział, że to o niego chodzi. Pozdrawiam Cię serdecznie z tego miejsca. Słuchaj, w każdym bądź razie życzę pozytywnego jakby rozwiązania tej, tej sytuacji z dealerem, który może też obejrzy ten materiał i da mu to coś do myślenia, że jednak my dealerzy nie jesteśmy tacy aż wredni, agresywni, że jak mamy papiery jakieś tam podpisane, to że stricte kogoś musimy zmusić jednak do tego zakupu. No wiecie, no trzeba być też człowiekiem i podejść do sytuacji inaczej. Przecież ten traktor, nie wierzę, jak postoi jeszcze miesiąc, dwa, trzy, że się ktoś inny nie znajdzie. Ja rozumiem, że wy już byście kolejny by sprzedali w to miejsce, ale czy to jest aż tak tego warte? No zastanówcie się. Więc wiecie, ja naprawdę podsumowując, podchodzę do każdej transakcji indywidualnie, różne rzeczy się dzieją i ja zawsze chcę, żeby klient był zadowolony. Nie zawsze może to wychodzi, bo wiecie, różne są yy, sytuacje w życiu, ale na pewno w dużej części jednak tak jest, więc ja tutaj będę na pewno po stronie bardziej klienta, bo ja do takiej sytuacji na pewno bym nie dopuścił. Więc dziękuję za obejrzenie, zostaw komentarz, polub, daj kciuka w górę, zasubskrybuj i opisz, jak Ty to widzisz i co o tym myślisz. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym wejściu. Hej! Kurde.